W dzisiejszym świecie istnieje pewien paradoks. Im więcej pojawia się porad, jak zdobyć kobietę, tym bardziej mężczyźni czują się zagubieni. Zewsząd słyszymy slogany: bądź szczery, okaż romantyzm, pokaż jej, że ci zależy. Brzmi to pięknie. Lecz jeśli spojrzymy na to okiem Machiavellego, mistrza władzy i wpływu, odkryjemy, że te słowa, choć pełne uroku, najczęściej prowadzą mężczyznę do pozycji słabości. Machiavelli przypominał nam bowiem, że człowiek nie kieruje się dobrocią ani sprawiedliwością. Kieruje się korzyścią i siłą, którą odczuwa. A w miłości jest tak samo. Atrakcyjność nie rodzi się z błagania o uwagę. Rodzi się z umiejętnego tworzenia sytuacji, w której to ktoś inny widzi w tobie nagrodę, którą warto zdobyć. Wyobraźmy sobie scenę dobrze nam znaną. Młody mężczyzna spędza cały wieczór, pisząc wiadomości do dziewczyny, która mu się podoba. Komplementy, pytania, kolejne wiadomości. A gdy ona odpowiada z opóźnieniem, on czuje niepokój. Wydaje mu się, że nieustanna troska wzruszy jej serce. Ale co dzieje się w rzeczywistości? Najczęściej efekt jest odwrotny. Ona traci zainteresowanie. Dlaczego? Bo w jej oczach on już sam obniżył swoją wartość. Stał się kimś, kto żebrze o uwagę. To dokładnie ten błąd, który Machiavelli nazwał oddaniem władzy w cudze ręce, nieświadomie. Spójrzmy jednak na sytuację odwrotną. Mężczyzna nie spieszy się z wiadomościami. Nie dlatego, że gra na zwłokę, lecz dlatego, że jego życie jest już pełne pasji, celów, wyzwań. Nie ma czasu, by godzinami wpatrywać się w ekran. Kiedy się pojawia, wnosi energię człowieka, który naprawdę ma wartość. I to wystarczy, by przyciągać. W takim momencie to kobieta staje przed pytaniem, jak mogę stać się częścią jego świata? To właśnie ta subtelna zmiana ramy, o której mówił Machiavelli. Nie obietnice, nie słowa, lecz rzeczywistość, której nie da się zignorować. Znam historię młodego przedsiębiorcy z Europy, zafascynowanego myślą Machiavellego. Zamiast ślepo gonić za dziewczyną, która mu się podobała, skupił się na swojej firmie. Budował siebie, swoją pozycję, swoje życie. Na przyjęciach pojawiał się pewny siebie, ale nie zabiegał o uwagę, nie zasypywał rozmową, nie próbował się przypodobać. Był zajęty i wybierał, komu poświęci czas. I wtedy stało się coś niezwykłego. Ta sama dziewczyna, którą wcześniej chciał zdobyć, to ona zaczęła do niego podchodzić. To ona szukała okazji do spotkań. To ona starała się wejść w jego świat. To doskonały przykład zasady Machiavellego. Prawdziwa wartość nie rodzi się z proszenia, lecz z tego, że inni czują, że muszą na ciebie zapracować.
I nie chodzi tu o tanie sztuczki psychologiczne. To odzwierciedlenie prostej prawdy. Człowiek ceni to, co wymaga wysiłku. Prezent dany za darmo często trafia w kąt, ale zwycięstwo, okupione trudem, zostaje w sercu na zawsze. Tak samo jest z twoją uwagą. Ma znaczenie tylko wtedy, gdy nie jest dostępna dla każdego. Machiavelli rozumiał, że w każdej relacji istnieje niewidzialna siła, tak zwana rama. To przestrzeń, w której jedna strona prowadzi, a druga podąża. Kiedy zawsze jesteś dostępny, zawsze się dopasowujesz, oddajesz tę ramę drugiej osobie. Ale kiedy trwasz w swojej wartości, tworzysz orbitę, do której inni chcą wejść. I właśnie w tym tkwi lekcja. Przyciąganie nie polega na błaganiu o uwagę. Polega na budowaniu życia, które samo w sobie jest tak fascynujące, że ludzie pragną stać się jego częścią. Machiavelli nigdy nie mówił, że masz być zimny czy bezduszny. Podkreślał jedynie jedno. Siła rodzi się z utrzymywania inicjatywy. A w miłości oznacza to coś prostego. Nie oczekuj aprobaty. Stań się kimś, która aprobata sama w sobie jest nagrodą.
W każdej relacji, politycznej, biznesowej czy uczuciowej, Machiavelli twierdził, że istnieje niewidzialny porządek. Porządek, który rozstrzyga, kto prowadzi, a kto zostaje poprowadzony. W miłości i przyciąganiu nazywamy to frame, ramą. To przestrzeń, w której jedna osoba ustala zasady gry, a druga musi na nie reagować. Problem polega na tym, że większość mężczyzn w ogóle tego nie dostrzega. Wchodzą na randkę z nastawieniem pełnym oczekiwań i niepewności, jakby prosili, oby tylko ona pozwoliła mi zostać. W tym właśnie momencie rama jest już w jej rękach, a gdy mężczyzna sam ustawia się w roli tego, który podąża, naturalna atrakcyjność znika, bo kobieta instynktownie nie czuje pociągu do kogoś, kto dobrowolnie oddaje inicjatywę. Machiavelli pisał, ludzie mają skłonność podziwiać siłę, a gardzić słabością. W miłości siła nie oznacza mięśni czy statusu społecznego, to pewność siebie. To zdolność do przejęcia steru i kształtowania sytuacji. Spójrzmy na prosty przykład. Mężczyzna mówi, kiedy masz czas, dopasuję się do twojego grafiku. Brzmi grzecznie, ale w istocie oddaje pełnię kontroli. Odwrotnie, jeśli powie, w sobotę o siódmej jestem wolny, jeśli chcesz, możemy się spotkać, wtedy to on tworzy ramę. To nie jest przymus, to zaproszenie. Ale zaproszenie do przestrzeni, którą on prowadzi.
Przypominam sobie pewną sytuację wśród znajomych. Jeden z nich zawsze pytał dziewczynę, z którą się spotykał, gdzie chcesz iść, co chcesz zjeść, jaką muzykę lubisz. Wydawało mu się, że to okaże troskę, ale efekt? Ona stawała się coraz bardziej obojętna, aż w końcu zaczęła unikać spotkań. Drugi z kolegów działał inaczej. Nie stawiał jej w centrum każdej decyzji. Proponował, chodźmy na kawę do tego miejsca, gra tam świetny zespół na żywo. Na początku dziewczyna była zaskoczona, ale szybko dała się porwać atmosferze, którą on kreował. Z czasem to ona dopasowywała się do jego grafiku. To żywy dowód na to, że ten, kto trzyma ramę, staje się centrum uwagi. I to właśnie rodzi naturalny magnetyzm. Trzeba jednak pamiętać, frame nie da się utrzymać za pomocą pozorów. Możesz udawać pewność siebie przez godzinę, ale jeśli w środku jesteś pusty, to w końcu wyjdzie na jaw. Machiavelli podkreślał, władza istnieje tylko wtedy, gdy wspiera ją działanie i fakty. Jeśli twoje życie jest pozbawione celu, twoja rama runie, ale jeśli masz kierunek, jasne standardy i prawdziwą pasję, twoja obecność wystarczy, by potwierdzić wartość. Wtedy każde słowo, każdy gest, nawet cisza, niesie w sobie moc. Nie oznacza to oczywiście tyranii czy braku szacunku. Wielu ludzi myli to i zamienia w tanią grę o dominację. Ale Machiavelli nie głosił bezsensownej okrucieństwa, pokazywał tylko prostą zasadę. Ten, kto kontroluje ramę, ten ma przewagę. W relacji oznacza to jedno: nie pozwalasz, by cudze kaprysy całkowicie kierowały twoim światem. Nie rezygnujesz z ważnych planów tylko dlatego, że ktoś chce spotkania w ostatniej chwili. Nie odpowiadasz w pośpiechu na każdy sygnał. Twoje życie toczy się własnym rytmem, a kto chce w nie wejść, musi zaakceptować ramę, którą tworzysz. I tu dochodzimy do lekcji Machiavellego. Atrakcyjność nie rodzi się z obietnic i nadmiernego dogadzania. Rodzi się z tego, czy potrafisz utrzymać frame. Jeśli ty wyznaczasz ramę, stajesz się centrum. Jeśli ją oddajesz, stajesz się tym, kto podąża. A w tej niewidzialnej grze wybór zawsze należy do ciebie.
W psychologii istnieje zasada dziwna, lecz niezwykle potężna. Człowiek ceni to, co trudne do zdobycia i szybko traci zainteresowanie tym, co dostępne zbyt łatwo. Machiavelli, choć żył w epoce renesansu, rozumiał to doskonale. Pisał, że władca nie może rozdawać łask bez końca, bo gdy dar staje się nawykiem, traci wartość. Łaska powinna się pojawić w odpowiednim momencie, w sposób zaskakujący, by wywołać wdzięczność i pragnienie dalszej lojalności.
W miłości działa dokładnie ten sam mechanizm. Jeśli jesteś zawsze obecny, zawsze gotowy, zawsze ustępujesz, twoja obecność staje się banalna. Ale jeśli wiesz, kiedy się pojawić, a kiedy wstrzymać uwagę, to wtedy stajesz się tajemnicą, a tajemnica rodzi magnetyzm. Wyobraźmy sobie mężczyznę, który codziennie pisze do dziewczyny. Opowiada o wszystkim, od śniadania po przebieg dnia. Na początku może to wydać się urocze, ale szybko staje się nudne. On przestaje być odkryciem. Jego uwaga przypomina wodę płynącą bez końca, dostępną, a więc bez wartości. A teraz drugi obraz. Mężczyzna, który nie jest zawsze w zasięgu. Zajęty pracą, pasjami, bogatym życiem towarzyskim. Kiedy się odzywa, jego uwaga staje się nagrodą, bo jest rzadka i związana z wysiłkiem, jaki dziewczyna wkłada, by utrzymać z nim kontakt. To oczekiwanie, ta nagroda sprawia, że więź rośnie. To gra psychologiczna, w której rzadkość tworzy wartość. Widać to dziś doskonale w erze mediów społecznościowych. Są mężczyźni, którzy codziennie publikują dziesiątki historii, pokazując każdy szczegół życia. Nie pozostawiają miejsca na ciekawość. A są też tacy, którzy udostępniają tylko czasem chwile naprawdę znaczące. To właśnie ta rzadkość rodzi pytania. Co on robi, kiedy go nie ma? Jak wygląda jego świat? A ciekawość to fundament atrakcyjności. Machiavelli nazwałby to sztuką zarządzania zasobami. Mądry władca nie roztrafia swoich sił. Rozdziela je strategicznie, by każda łaska wywarła jak największy efekt. Dla mężczyzny w relacji takim zasobem jest uwaga i czas. Dajesz je bez przerwy, tracą wartość. Wstrzymujesz, a potem ofiarujesz w odpowiednim momencie, zyskują moc. To nie gra pozorów. To umiejętność doceniania samego siebie. To świadomość, że twoja obecność nie może być traktowana jak coś oczywistego. Pamiętam pewną historię. Znajomy opowiadał, jak zdobył dziewczynę, która początkowo była chłodna i obojętna. Nie gonił za nią. Nie próbował udowadniać swojej wartości. Żył swoim rytmem. Tylko czasem odzywał się, ale zawsze w kontekście czegoś wyjątkowego. Raz zaprosił ją na kawę w klimatycznym miejscu, innym razem na wystawę sztuki, wiedząc, że to jej pasja. I właśnie dlatego, że jego obecność była rzadka, każda chwila stawała się nagrodą. Z czasem to ona zaczęła czekać, to ona zaczęła pragnąć więcej. Przez pryzmat Machiavellego to subtelna gra nagrody i braku nagrody. Nie kara w negatywnym sensie. Po prostu brak nagrody, gdy brak wysiłku z drugiej strony. Nie musisz się złościć, nie musisz ignorować na siłę. Wystarczy, że nie jesteś zawsze dostępny. A kiedy ona naprawdę inwestuje swój czas i uwagę, twoja obecność staje się nagrodą zasłużoną.
A ludzie pragną najbardziej tego, co kosztuje ich wysiłek. Lekcja jest jasna. Nigdy nie pozwól, by twoja uwaga była towarem tanim. Naucz się, kiedy ją zatrzymać, a kiedy uwolnić. Spraw, żeby inni czuli, że muszą się postarać, aby ciebie zdobyć. I to właśnie ten wysiłek sprawi, że więź stanie się głębsza. Machiavelli powiedziałby, oto sposób, by zachować władzę w swoich rękach. Nie przez brutalną kontrolę, lecz przez umiejętne budzenie pragnienia. Bo w tej grze atrakcyjności ten, kto umie rozdawać nagrody z rozwagą, trzyma klucz.
W rozmowach o miłości i atrakcyjności wielu mężczyzn często myśli, że aby stać się pociągającymi, muszą mieć w ręku jak najwięcej opcji. Wiele kobiet do randkowania, wiele relacji, którymi można się chwalić. Ale to tylko powierzchnia. W rzeczywistości prawdziwe bogactwo nie wynika z ilości wyborów, lecz z jakości życia wewnętrznego. Machiavelli podkreślał, że silny władca to nie ten, który ma wielu sojuszników, lecz ten, który potrafi stać niewzruszenie nawet w samotności. Bo prawdziwa siła płynie z wnętrza, a nie z potwierdzenia ze strony innych. To samo dotyczy mężczyzny w relacjach. Trwała atrakcyjność rodzi się z życia pełnego pasji i celu, a nie z tego, ile kobiet zwróci na ciebie uwagę. Spotkałam kiedyś mężczyznę, który odniósł sukces w sztuce. Ale tym, co czyniło go naprawdę fascynującym, nie były obrazy ani sława, lecz pasja, która biła od niego za każdym razem, gdy opowiadał o swojej twórczości. Gdy mówił o bezsennych nocach spędzonych nad dziełem, jego oczy rozświetlał blask, którego nie da się udawać. Co ciekawe, kobiety przyciągała nie tyle końcowa forma jego dzieł, ile energia życia, którą emanował. On nie musiał udowadniać swojej wartości, jego pełne pasji życie mówiło samo za siebie. To idealny przykład prawdziwego myślenia w kategoriach obfitości. Zamiast szukać uwagi, tworzysz życie tak bogate, że to uwaga sama cię znajduje. Machiavelli doskonale rozumiał jedną prawdę. Ludzi przyciągają ci, którzy nie są uzależnieni od zewnętrznej aprobaty. W polityce książę nie mógłby rządzić, gdyby codziennie pytał poddanych o pozwolenie. W miłości mężczyzna nie stworzy atrakcyjności, jeśli każde jego słowo i gest są próbą uzyskania akceptacji kobiety. Myślenie w kategoriach obfitości jest sposobem, by wyjść z tej pułapki. Gdy masz swoją drogę, swój cel i życie warte przeżycia, przestajesz obsesyjnie zastanawiać się, czy ktoś cię lubi, czy nie. I właśnie ta wolność tworzy magnetyzm, którego nie da się zaignorować.
Wyobraź sobie typową scenę. Do sali wchodzą dwaj mężczyźni. Pierwszy bez przerwy analizuje reakcję kobiet, stara się zrobić wrażenie, zmienia ton głosu, uśmiech, byle tylko zostać zaakceptowanym. Drugi natomiast wchodzi z luzem, rozmawia z każdym, nie przejmuje się nadmiernie tym, co inni myślą, uśmiecha się, opowiada historię, dzieli się swoją pasją, może to być fotografia, wspinaczka czy ciekawy projekt. Nie trudno zgadnąć, który przyciągnie więcej uwagi. I nie dlatego, że ma specjalne techniki uwodzenia, ale dlatego, że promieniuje energią człowieka żyjącego według zasady obfitości. Nie brak, nie prośba, niezależność. Słyszałem kiedyś historię młodego przedsiębiorcy. Ponosił same porażki w relacjach, bo za każdym razem, gdy spotykał kobietę, stawiał ją w centrum swojego życia. Zaniedbywał pracę, zmieniał zainteresowania, udawał, że lubi rzeczy, które go wcale nie obchodziły, tylko po to, by do niej pasować. Efekt? Relacja szybko się rozpadała. Po tych doświadczeniach zmienił podejście. Zamiast szukać potwierdzenia, wrócił do budowania własnej firmy, zadbał o zdrowie, spędzał czas z przyjaciółmi i realizował swoje pasje. Naturalnie kobiety zaczęły się nim interesować. Nie dlatego, że o nie zabiegał, lecz dlatego, że stał się mężczyzną samodzielnym, pełnym życiowej energii. To właśnie ta obfitość, o której mówił Machiavelli. Prawdziwa siła płynie z tego, że stoisz twardo na własnych nogach, a nie z liczby relacji, jakie masz. Kluczowe jest jednak rozróżnienie między prawdziwą obfitością a fałszywą obfitością. Niektórzy udają zajętych, udają, że mają wiele opcji, podczas gdy w rzeczywistości to tylko przykrywka pustki. Machiavelli ostrzegał, jeśli władza nie ma realnych fundamentów, runie przy pierwszej próbie. Dlatego myślenie w kategoriach obfitości nie może być przedstawieniem. Musi wynikać z życia, które naprawdę ma sens, z kariery, którą tworzysz, umiejętności, które rozwijasz, czy pasji, które sprawiają, że zapominasz o czasie. Gdy fundament jest solidny, nie musisz niczego udowadniać. Inni sami poczują twoją wartość. Lekcja Machiavellego jest jasna. Atrakcyjność nie pochodzi z liczby opcji, jakie posiadasz, lecz z tego, kim jesteś, gdy nie ma wokół nikogo. Jeśli potrafisz żyć pełnym pasji i sensu życia nawet w samotności, nosisz w sobie energię, która sprawia, że inni chcą być częścią twojego świata. A kiedy posiądziesz ten sposób myślenia, przestajesz bać się strat, bo wiesz, że twoja wartość nie zależy od nikogo innego, lecz rodzi się w tobie.
Kiedy spojrzymy na całą drogę, którą właśnie przeszliśmy, widać wyraźnie, że zasady Machiavellego, choć zrodziły się w polityce i w świecie władzy, mają niezwykłą siłę również w sferze uczuć i atrakcyjności. Już od początku zobaczyliśmy, że proszenie i błaganie tylko spycha mężczyznę na pozycję słabości, obniżając jego wartość w oczach kobiety. Zamiast tego Machiavelli podpowiada, że prawdziwa siła tkwi w umiejętności kreowania kontekstu, tak by to inni czuli, że muszą się starać, by cię zdobyć. To fundament naturalnej atrakcyjności, nie gra ani oszustwo, lecz potwierdzenie własnej pozycji płynące z wewnętrznej mocy. Następnie zatrzymaliśmy się przy pojęciu frame, niewidzialnych ram władzy, które decydują o tym, kto prowadzi, a kto podąża. Jeśli potrafisz utrzymać swoje ramy, stajesz się centrum każdej interakcji i atrakcyjność pojawia się sama. Lecz jeśli oddajesz je zbyt łatwo, gdy zaczynasz biegać za kimś i spełniać każdą zachciankę, wówczas nieświadomie przekazujesz władzę drugiej stronie. Machiavelli powiedziałby, że to właśnie jest niebezpieczny poślizg, bo raz utraconą władzę niezwykle trudno odzyskać. Potem przyszła kolej na zasadę zatrzymywania i uwalniania. Subtelną sztukę psychologiczną, dzięki której twoja uwaga staje się nagrodą. Tak jak mądry władca nigdy nie rozdaje łask bez przerwy, tak i ty nie powinieneś rozrzucać swojej obecności i zainteresowania na oślep. Człowiek bowiem zawsze wyżej ceni to, co rzadkie i trudne do zdobycia. Gdy potrafisz dawkować swoją energię, twoja uwaga nabiera wartości, a inni zaczynają inwestować więcej, by jej nie stracić. I wreszcie siła myślenia w kategoriach obfitości. Życie pełne pasji, celów i wewnętrznej mocy samo w sobie promieniuje atrakcyjnością, nie potrzebując żadnego potwierdzenia z zewnątrz. Mężczyzna, który żyje w obfitości, nie boi się utraty niczyjej uwagi, bo wie, że jego wartość nie opiera się na liczbie relacji, lecz na drodze, którą sam buduje. Machiavelli powiedziałby, że to właśnie jest fundament prawdziwej władzy, niezależność i zdolność, by stać mocno, nawet gdy nikogo nie masz obok. Jaka więc jest lekcja końcowa? Przyciąganie kobiet, podobnie jak utrzymywanie władzy, nigdy nie rodzi się z błagania i słabości. Ono wyrasta z pracy nad sobą, z umiejętności utrzymania ram, z kontroli nad tym, komu dajesz swoją uwagę i przede wszystkim z życia tak bogatego, że inni sami chcą w nie wejść. Machiavelli nie uczy nas chłodu czy okrucieństwa, przypomina raczej, że siła płynie z inicjatywy, a w miłości oznacza to, zamiast biec za kimś, bądź tym, do kogo inni chcą biec. Zadaj więc sobie kilka pytań. Czy twoje życie jest dziś na tyle bogate, by ktoś chciał do niego dołączyć? Czy utrzymujesz swoje ramy w relacjach, czy raczej wciąż je naginasz, by przypodobać się innym?
Czy twoja uwaga jest nagrodą, czy darmowym towarem? Te pytania nie mają budzić poczucia winy, ale pomóc ci jasno zobaczyć, gdzie jesteś i od czego zacząć zmianę, bo atrakcyjność to nie przypadek, to naturalna konsekwencja życia według zasad władzy, o których Machiavelli mówił już wieki temu. A jeśli miałbym zostawić ci jedną myśl na koniec, to będzie nią ta. Nigdy nie oddawaj swojej wartości w cudze ręce. Zbuduj życie tak silne i tak pełne, byś nie musiał prosić o uwagę, lecz by ona sama cię odnajdywała. Wtedy nie tylko przyciągniesz kobiety, lecz także szacunek, okazję i moc w każdej sferze swojego życia.